Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Drodzy Państwo, witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj 17 stycznia roku pańskiego 2023. Dokładnie wczoraj, 16, drodzy Państwo, minęło 6,5 roku naszego panowania. No, drodzy Państwo, to pozwala nam zabierać głos w niektórych kwestiach i dzisiaj właśnie w niektórych chcielibyśmy zabrać głos. Wczoraj Jezus w Ewangelii, w Dobrej Nowinie, drodzy Państwo, głosił nam, że nie dolewa się młodego wina do innego wina, prawda, drodzy Państwo? A dzisiaj nam mówi, że, drodzy Państwo, o szabacie, prawda, że cytujemy, drodzy Państwo, tak więc Syn Człowieczy Panem jest również szabatu. Szabat jest ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Drodzy Państwo, przepraszamy tutaj małe literki, mamy z tym troszkę kłopot, ale damy radę dzisiaj. Tym bardziej, że drodzy Państwo, chcemy Wam przynieść dobrą nowinę. Oczywiście król Polski, chrześcijańskiego Królestwa Polskiego, myślnik Lechii, jest tym, który po świecku głosi dobrą nowinę. Tak? Głosi dobrą nowinę i dzisiaj też Wam chcemy powiedzieć dobrą nowinę, ponieważ pojawili się tacy, którzy głoszą złą nowinę i jesteście Państwo zdezorientowani. I nie występowalibyśmy dzisiaj żadnym orędziem, odezwą, prawda? Ale no, na to diktum aniołów śmierci, czyli ten taki koncert kilku tenorów, my sobie te nazwiska musimy podejrzeć tutaj, bo też nie znamy na pamięć, który się odbył chyba w zeszły weekend, drodzy Państwo, Sykulski, Kulińska, Zapałowski, Kowalski, Szlachtowicz, Poneta, prawda, na emisji. Jest ten dostępny, ten materiał, drodzy Państwo, gdzie anioły śmierci, którzy tam generalnie my ich identyfikujemy z Samelem niejakim, czyli z takim aniołem śmierci żydowskim, który jest też często utożsamiany z szatanem, prawda, oznajmia taką odroczoną egzekucję, taką złą nowinę, tak? I tam jest pani Kulińska, która jest taka trochę Kasandra, tak? Drodzy Państwo, oczywiście osoby, można by przyjąć, że to są osoby no, przyzwoite, zacne, tak? Żadna z nich, z tego co tak teraz głośno myślimy, nie jest osobą szlachetną. Nie, pan Sykulski jest osobą szlachetną, przepraszamy. Ostatnio został nominowany jako osoba szlachetna, drodzy Państwo, ale jakby wziąć ich wspólny mianownik tego wystąpienia, to jest kasandrowanie, to jest głoszenie złej nowiny. A zła nowina pochodzi od szatana, drodzy Państwo. I można powiedzieć, że ci ludzie po prostu sieją defetyzm.
Czyli to są osoby, które, no, można powiedzieć, chcą po tym straszeniu pandemią, pandemicznym, pandemonicznym, drodzy Państwo, przeszli na właśnie, w tej chwili na straszenie no, wojną i tak dalej, i tak dalej, prawda? Defetyzm to jest brak wiary w zwycięstwo generalnie lub powodzenie jakiejś sprawy. I to są wolni strzelce, to ich charakteryzuje i przygotowują grunt przed wyborami. Domyślamy się, że każdy z nich gdzieś się załapie na jakąś listę, raczej tych pseudokonfederatów, czyli rokoszan, drodzy Państwo, i głosujcie na mnie, ponieważ my głosimy złą nowinę. Więc my mówimy dzisiaj, grozimy nawet troszkę palcem tym ludziom, mówimy, nie głoście złej nowiny. Jesteście albo koncesjonowaną opozycją, albo idiotami, tak? No, tertio non datur. Jeszcze raz powtórzymy. Albo jesteście koncesjonowaną opozycją, wiemy, co za tym się kryje, albo jesteście idiotami, tak? Nikt roztropny, rozsądny, a przede wszystkim katolik nie głosi złej nowiny, tak? Owszem, zła nowina jako zła informacja musi być wpleciona w jakiś dłuższy dyskurs, ale nie może być debata o losie Polski w znaczeniu debata o tragicznym losie Polski, tak? Bo tak się ci ludzie tam zachowują. Tragicznie. Napominamy was po kolei, łącznie z panem Sykulskim jako osobą szlachetną, czyli od Szlachtowicza po panią Kulińską, napominamy was, nie róbcie tego, tak? Idziecie złą drogą, idziecie drogą szatana. Głosicie złą nowinę, siejecie defetyzm. Defetyzm, czyli podcinacie ducha, drodzy państwo. Naszą rolą jest do końca dbać o waszego ducha, o wasze zdrowie duchowe. Wiemy, że w tym pandemonium zdradzili was pasterze. Pasterze, czyli jako bacowie z juhasami, czyli z księżmi, zamkli przed wami zagrody, tak? I wygonili was z tych zagród. Zamkli kościoły, tak? A jeżeli już otwarli, to brakuje wody święconej, prawda? Jakieś postawili dezynfikatory na męsie i tak dalej, i tak dalej, drodzy państwo. I oni zamiast pilnować i dbać o te owieczki, tak naprawdę zaczęli wpuszczać nieliczne, tak? I można powiedzieć, że dzisiaj bardzo dużo, wielu osób epatuje ilością nadmiarowych zgonów, a my mówimy i pytamy się biskupów, ile jest nadmiarowych odejść od kościoła, tak? Przez to, żeście powierzyli owieczki, czyli wygonili owieczki do lasu, a tam czatowały na nich wilki, tak? I wszyscy biskupi jak jeden powinni leżeć i przepraszać Boga za to, co zrobili. Bo to była chrystofobia w czystej postaci. Prawie wszystkich biskupów. Chrystofobia, tak? Nakładanie maseczek, te wszystkie dezynfekatory, usuwanie wody święconej i tak dalej, to była chrystofobia. Odeszliście od nauczania Jezusa, który głosił, nie bójcie się tych, którzy zabić chcą wasze ciało, bójcie się tych, którzy chcą zabić wasze ciało i duszę.
A waszym zadaniem jest chronić duszę i morale ludzi. I coście zrobili? Zdradziliście ludzi. I dzisiaj rozmawiamy też często z duchownymi, widzimy tą panikę w oczach, że idzie wojna. No być może idzie po was ta wojna, tak? Bo nie ma zbrodni bez kary. Nie ma zbrodni bez kary. I drodzy Państwo, ludzie odważni, męscy nie boją się wojny, tak? Różnie może być. Polska jest zahartowana w wielu wojnach. I my nie mamy strachu przed wojną, my mamy bojaźń Bożą, tak? I dzisiaj ktoś by powiedział, że mamy pokój, a szykuje się wojna, a my powiemy odwrotnie. Dzisiaj mamy wojnę, a szykuje się pokój. I przed tym biadolą co nie po niektórzy. Dzisiaj mamy wojnę, wojnę duchową, drodzy Państwo. Wojnę właściwie można powiedzieć bratobójczą. Widzimy, co się dzieje wokół, tak? To jest wojna duchowa. I to nie jest pokój Boży. Nie można porównywać pokoju Bożego, Pax Vobiscum, do pokoju ludzkiego. To są zupełnie dwie różne kategorie. I tak samo nie można powoływać wojny w rozumieniu ludzkim do kary Bożej. Wojna jest pewną karą Bożą, drodzy Państwo. I jeżeli popełniłeś jakiś grzech i zło, to czeka cię kara. I to już tu na ziemi. I niektórzy próbują, a szczególnie luteranie, szczególnie protestanci, że nie, nie będzie żadnej kary. No więc my mówimy, będzie. Będzie. Za to powszechne zło, jakie wyrządzili episkopaci, byśmy się zdziwili, jeżeli Pan Bóg nie wymierzyłby tym wszystkim pseudopasterzom kary. I będzie ta kara. Czy będzie to w postaci wojny, czy jakiejś innej, tego nie wiemy, tak? Czy mamy na to wpływ? Mamy. Macie też biskupi. Tak Jezus powiedział wyraźnie. Znajdźcie 50 sprawiedliwych. My byśmy dodali wśród biskupów, a nie będzie wojny, tak? To jest metoda zapobieżenia wojny. A nie, że tam Błaszczak kupi dodatkowe czołgi, drodzy Państwo. To tak nie działa. Żeby was pokrzepić, drodzy Państwo, my odsyłamy was do strony internetowej www.królpolski.org.pl, gdzie umieściliśmy w zakładce genealogia rozszerzoną już wersję, na pewno nie ostateczną, bo mamy jeszcze więcej materiałów naszej genealogii. Bardzo serdecznie was zapraszamy do tego, żebyście prześledzili pobieżnie, dokładnie, tak? I w pewnym momencie zorientujecie się, że zaczynamy tam operować takimi pojęciami jak hipoteza genealogiczna, tak? Drodzy Państwo, bo rzeczywiście im dalej, tym pewność, że wszystko jest idealne i korekt, jest mniejsze. To jest logiczne, tak? I wolimy po prostu używać tej hipotezy, czy nawet ktoś by powiedział pewnej legendy, czy mitu, drodzy Państwo, żeby się identyfikować z pewnymi postaciami. Oczywiście myśmy to oparli na genealogii Leszczyńskich opracowanej przez nasz ród, szeroko rozumiany, i ujawnimy jakieś te dokumenty. Na razie żeśmy opublikowali jakby tą wersję z częściowym wypełnieniem dokumentacji. I tej dokumentacji, drodzy Państwo, dochodzimy do postaci, i to jest bardzo ciekawa rzecz, że dochodzimy do postaci Lecha IX Walecznego. I spisaliśmy z genealogii Leszczyńskich to, co tam jest napisane. Czyli w naszej genealogii my nawiązujemy do Lecha IX Walecznego, to jest o tyle ważne, Że ten król lechicki miał 21 synów i postanowił z 12 jakby prowincji stworzyć 21 prowincji. No taką reformę, powiedzmy, administracyjną wprowadził. I takim seniorem rodu miał być Pompiliusz, pierwszy i później drugi. Wiemy, co się później stało, prawda, w Kruszwicy. Mord właśnie tych 20, czyli syn Pompiliusza pierwszego morduje 20 stryjów, tak? 20 stryjów, być może też ojca, tego nie wiemy. Drodzy Państwo, na zapoduszczenie Brunhildy czy Gerdy. Znamy tą historię, drodzy Państwo, i to nie jest bajka, tak? To się działo w naszej historii. Więc, drodzy Państwo, i my znamy imiona tych stryjów z innych z kolei przekazów. I z ciekawości wczoraj, dokładnie 16 stycznia 2023 roku, skonfrontowaliśmy naszą wiedzę z wiedzą Janusza Bieszka. Znaleźliśmy to, drodzy Państwo, tak i stwierdziliśmy, że Janusz Bieszek dokładnie podaje te same fakty, choćby czas życia, a my opieramy się na genealogii sprzed II wojny światowej. Więc chyba, że Janusz Bieszk znał genealogię Leszczyńskich, drodzy Państwo, i to jest opisane król Lech IX Waleczny, 800-824, panował w pierwszej ćwierci XIX wieku, był bardzo aktywny i bojowy. Rozszerzył i umocnił Imperium Lechickie, które dzierżył żelazną ręką. Należało do niego całe Pomorze, od Sarni, Saksonia, dzisiaj zwana Poziemie Pruskie z miastami portowymi Brzemiena, Brema, czyli Brema, Pokodan, czyli Gdańsk i tak dalej, i tak dalej. Polecamy tą książkę, drodzy Państwo. I drodzy Państwo, tutaj będzie wielu się, żachnie się, powie, no dobrze, Lechia, prawda, to niby mitologia i tak dalej. Profesor Karpowicz pisze do nas, żeby zrezygnować z tego Królestwa Polskiego, myślnik Lechia, tylko zostawić już na tej Polsce, drodzy Państwo, no my czujemy to, czuliśmy to od początku w genach, można powiedzieć, że przynależymy do Lechii, tak do Lechii, jak i do Polechii, czyli do Polski. I drodzy Państwo, nasza genealogia wskazuje, no ktoś powie mityczna, niech tak sobie traktuje, jak traktuje. W każdym razie my nawiązujemy właśnie do Lecha IX, bo już 20 stycznia w rocznicę koronacji Łokietka w 2020 roku, drodzy Państwo, dokładnie w 700. rocznicę, przyjęliśmy imię, no bo przed koronacją mamy takie prawo, prawda, przyjąć imię królewskie Lech XI. Ostatnio zmieniliśmy to 20 grudnia na Lech XIII, dodając dwóch Leszków, Leszka Białego i Leszka Czarnego, uważając, że te postaci no nie można ominąć. I zastanawiamy się, czy jeszcze nie dodać kilku Leszków, drodzy Państwo, z historii po prostu rozbicia dzielnicowego. W najbliższym czasie się o tym dowiecie. Także mamy piękną tradycję i ta nasza genealogia rozpisana dokładnie, drodzy Państwo, bo to jest tak jak koronacja jest tak jak ze ślubem, prawda? Trzy zapowiedzi, no tych zapowiedzi jest więcej, bo to 6,5 roku już jako król elekt, drodzy Państwo, i mówimy, kto ma coś przeciwko, to niech powie, albo przy koronacji zamilczy na wieki. Więc, drodzy Państwo, podejdźcie krytycznie, oceniajcie, ale nie udawajcie, że nie wiecie. I tutaj, drodzy Państwo, mieliśmy dzisiaj bardzo wiele telefonów, między innymi od hetmana Wielkiego Koronnego Jana Gustawa Grudniewskiego, tak? I po tej debacie hetman stwierdził, że Zapałowskiemu wyśle tą doktrynę, ponieważ jakby jej nie wiedział. Oczywiście my uważamy, że on doskonale zna nas i doskonale zna doktrynę Grudniewskiego, ale rżnie głupa. I ta reszta rżnie głupa, ponieważ im nie chodzi o wskazanie drogi, bo przecież nie po to się zebrała ta pseudodebata, bo jaka to debata, w jakiej formule, prawda? Tylko się zebrało czterech wieszczów śmierci, aniołów śmierci, tak? I jedna Kasandra. Drodzy Państwo, sami w sobie ludzie wydawałoby się, że prawie szlachetni, że zacni, ale sposób ich narracji, sposób ich wypowiadania się jest w formule anioła śmierci, drodzy Państwo, w formule szatańskiej, tak? My to nawiązujemy do, drodzy Państwo, do postaci Samaela, tak się nazywał. Kim był ten Samael? Literatura żydowska utożsamia Samaela z szatanem, który był pierwotnie aspektem Boga i znajdował się wśród 72 tajemnych imion Boga jako Sael. Kiedy siła zwana surowością Boga stała się niezależna, śmierć stała się częścią życia, a Sael został Samaelem, aniołem śmierci. Drodzy Państwo, no to jest demoniczne, tak? Głoszenie komuś, drodzy Państwo, zastanówcie się tak logicznie, czy głoszenie komuś złej nowiny, tak, bez wskazania mu wyjścia z tej sytuacji, czy to jest coś dobrego. Zawsze jest ten aspekt też etyczny w ogóle wobec lekarzy, którzy wiedzą, że pacjent jest nieuleczalnie chory i mają mu to powiedzieć, tak. Drodzy Państwo, no zawsze trzeba mu dać nadzieję, tak? Chociażby taką nadzieję, że są cuda i może być cud, tak? Na przykład taką nadzieję. A tutaj nie ma, tu jest totalny defetyzm. Więc urodził nam się w ten weekend, drodzy Państwo, jakie to były dni, drodzy Państwo, 14-15, tak? 14-15 stycznia urodził nam się ruch defetystów. I bardzo ostrożnie, to są bardzo niebezpieczni ludzie. To nagranie ma służyć wam, żeby was ostrzec przed defetystami. To jest ruch defetystyczny, czyli ruch, który mówi, że nie ma żadnej nadziei, tak? Który wręcz wyraża jakby przekonanie, że nie ma nadziei, tak? Lasciate ogni speranza, pamiętamy Dantego, tak? Porzućcie wszelką nadzieję. To mówił Dante, jak wchodziło się, pamiętamy, jak wchodziło się do piekła, tak? Porzućcie wszelką nadzieję. Lasciate ogni speranza. I motto tych defetystów to jest właśnie lasciate ogni speranza. Porzućcie wszelką nadzieję. Drodzy Państwo, kto może chcieć, zastanówmy się wspólnie, kto może chcieć, żeby Polacy porzucili nadzieję? No antykatolicy, tak? Bo jedną z cech katolicyzmu jest nadzieja, wiara, nadzieja, miłość, tak? Jeżeli brakuje powoli wiary, nadziei i miłości, no to już nie jesteśmy katolikami, tak? Żeby podciąć Polakom nadzieję.
Więc to są jeszcze antykatolicy, tak? Bo podcinają nadzieję. I tych ludzi trzeba, jak spotkacie ich, to skrapiajcie ich święconą wodą albo się żegnajcie, drodzy Państwo. My to niniejszym czynimy. I mówimy apage satanas, tak? Ponieważ to są defetyści, którzy podcinają nam nadzieję, czyli walczą z chrześcijaństwem. A komu na tym może zależy? No naszym wrogom, tak? I jeszcze tam jest ten element antyukraińskości w formule fatalnego czasu, tak? W najgorszym z możliwych momentów wydarzeń, które się dzieją w tej chwili, prawda? Kiedy antagonizuje się Polaków z Ukraińcami w momencie rozstrzygających sytuacji na Ukrainie, drodzy Państwo. Kolejny element tam jest taki, że nigdy jak świat światem Polak nie będzie z Ukraińcem bratem. Drodzy Państwo, Ukraina i Ukraińcy to jest historyczna Ruś. Ruś Kijowska, Ruś Czerwona, drodzy Państwo. I tam byli Rusini, nie Ukraińcy. Ukraińcy, których możemy identyfikować z kozakami, podbili te tereny. I oni są tak właścicielami tych terenów, jak Anglosasi Ameryki Północnej, tak? Oni są przybyszami, czy Australijczycy w Australii i tak dalej, i tak dalej. Oni są kolonizatorami. Oni wyrugowali, drodzy Państwo, też Polaków stamtąd, Polachów, Lechitów, tak? Bo to są ziemie ekslechickie, sarmackie, drodzy Państwo. I my nie możemy nasze rodziny, naszych braci na Rusi zostawiać na pastwę losu, tak? I nie jest w naszym interesie antagonizować się z sąsiadem, który nie wydaje nam się bliski. Czy to jest Rosja, czy to jest Białoruś, czy to jest Ukraina, czy to są Kozacy, czy to jest Rusini, czy nawet Niemcy, tak? Nie jest w naszym interesie z sąsiadami się skłócić. No nie jest to w naszym interesie. W naszym interesie jest przynajmniej z kilkoma sąsiadami trzymać dobrze, tak? Na wszelki wypadek. Największą głupotą jest z wszystkimi się skłócić. A widzimy, co się w tej chwili dzieje, tak? Próbują się skłócić z Niemcami, z Białorusią, z Rosją, a niektórzy jeszcze szczują na Ukrainę. Kto nam zostaje? No Czesi, prawda? I Węgrzy, tak? Drodzy Państwo, trochę powagi. Więc my, którzy no oczywiście też krytycznie odnosimy się do czasów Batochu, Powstania Chmielnickiego, tak? Do Wołynia i tak dalej. Widzimy też, drodzy Państwo, pierwiastki w postaci na przykład Iwana Mazepy, tak? Który był stronnikiem sojuszu z Rzeczpospolitą albo Wychowskiego, tak? Też hetmana Wychowskiego między dwoma Chmielnickimi, czyli ojcem i synem, był niejaki Wychowski, czyli Unia Hadziacka. Czy nie da się na pewno stworzyć Unii? No bym się tu zastanowił, tak? Byśmy się zastanawiali. I my oczywiście wystąpiliśmy jako królestwo z Unią Rydzyńską na Zamku Leszczyńskich, drodzy Państwo, i to ponawiamy do Ukraińców. Unia, nie konfederacja, Unia, kiedy są kraje połączone pewną unią, pewnym związkiem i na wypadek wojny się bronią, tak? A generalnie żyją, jakby można powiedzieć, w jakimś sensie autonomicznie w separacji, tak?
My jesteśmy w jakimś sensie skazani na siebie, bo zginiemy, tak? Polska z Ukrainą, z Węgrami, z Czechami, z Białorusią, z Litwą byłaby to już potęga militarna i ekonomiczna, tak? My się nie musimy we wszystkim zgadzać, tak? Oczywiście tutaj absolutnie jest pełna zgoda, że jak najszybciej trzeba wyrugować i wybić z głowy Ukraińcom banderyzm, tak? Bo to jest faszyzm, no nie ukrywajmy, szowinizm, tak? Ale drodzy Państwo, nie patujmy w tym momencie trudnym, bo władza to nie są żarty. I nie wszystko, co zrobiła też Bolszewia, jest złe, drodzy Państwo. Nie wszystko. Nie ma idealnego dobra i nie ma idealnego zła na ziemi. Idealny jest tylko Bóg. Idealnym złem jest szatan, a idealnym dobrem jest Bóg, drodzy Państwo. Natomiast ludzie są oczywiście w różnych odcieniach, drodzy Państwo. I musimy tutaj być bardzo roztropni. Nie możemy być szaleńcami, którzy rzucają się na druty, tak? I pytanie, skąd ta czwórka się nagle wzięła? Skąd ta czwórka i jednym głosem mówią, w te same tarabany biją, siejąc defetyzm, defetyści, drodzy Państwo. No jest to bardzo, bardzo niebezpieczne i przestrzegamy was przed tym towarzystwem. Drodzy Państwo, naszym zadaniem jako króla jest dbanie o waszego ducha, tak? My nie możemy traktować was jako szeroko rozumiane dzieci, prawda, które jedni na drugich opluwają, jedni drugich odgrażają się i tak dalej. Trzeba tych, co się odgrażają, stonować, a tych, co źle czynią, napominać, drodzy Państwo. Jest taka nasza rola. My proponujemy w tej chwili walkę polityczną, walkę o Senat. I generalnie, ponieważ wczoraj Jezus powiedział, nie dolewa się młodego wina do starego, chcielibyśmy, żeby w Senacie, który wywodzi się, jutro będzie rocznica 530, kiedy obradował Sejm dwuizbowy, czyli król, Senat i Izba Niższa Poselska, drodzy Państwo, w Piotrkowie, 18 stycznia 1493, 530 rocznica. Drodzy Państwo, nawiązując do tej rocznicy, już dzisiaj nawołujemy. Musimy odzyskać jako monarchia, jako królestwo Senat. I zapraszamy ludzi do startowania ze 100 okręgów senatorskich. Okręgi są jednomandatowe, na senatora królewskiego. Lista będzie Senat Królewski, trochę taki oksymoron, tak, bo Senat zawsze jest królewski. Ale żeby to <laughs> dzisiaj ludzie nie wiedzą, że Senat jest monarchią. Senat wywodzi się z Rady Królewskiej, więc Senat Królewski, drodzy Państwo, i te listy, i szukamy kandydatów. 100. Proponujemy panu Sykulskiemu, pani Kulińskiej i innym, startujcie do Senatu. I to są realne zmiany. A nie lamentujcie, tylko spróbujcie z pozycji już senatorów stworzyć gremia, czyli Radę Senatu i tak dalej. Pierwszym senatorem Rzeczypospolitej był hetman, więc proponujemy i hetmanowi Janu Augustowi Grudniewskiemu i innym zacnym Polakom. Myślę, że 100 znajdziemy.
I znajdziemy 100 sprawiedliwych, nie będzie wojny. Według nas Jezus dotrzymuje słowa. Jeżeli znajdziemy 100 sprawiedliwych, 50 wystarczy. Ale mówimy 100. Jeżeli 100 znajdziemy, drodzy Państwo, nie będzie wojny. Ale znajdźmy 100 sprawiedliwych. Bo to zło, o czym mówią ci ludzie, czyli szlachtowic, Zapałowski i tak dalej, wywodzi się ze zła generalnie, tak? Wywodzi się ze zła. Więc musimy to zło zastąpić dobrem. Szukamy w miejsce złych senatorów i złego senatu, szukamy dobrych senatorów i dobrego senatu, drodzy Państwo. Także jeżeli wy rozejrzycie się wokół siebie, to bardzo was prosimy, zgłaszajcie kandydatury, a nawet naciskajcie, żeby ci ludzie startowali, ale w formule królewskiej, tak? Reprezentując wasze okręgi, wasze ziemię w formule królewskiej. Nie w formule Leszczyńskiego, bo Leszczyński jest przemijający, tylko w formule królewskiej. Co to znaczy królewskiej? To znaczy w charyzmacie Jezusa Chrystusa, który głosił Królestwo Niebieskie. Królestwo Boże, tak? W charyzmacie królewskim, monarchicznym. Że, drodzy Państwo, że na ziemi jest Królestwo Boże, to wiemy, ale że tworzymy tutaj jakby związek królewski, tak? Który nie odrzuca nikogo. Król to nie jest taki, że odrzuca te postaci czy te, tylko napomina. On musi wszystkich przyjąć, bo wszyscy są jego dziećmi. I bardzo was prosimy, drodzy Państwo, żebyście zrozumieli, co to jest Królewski Sejm Walny, tak? Jutro, 18, będzie 530. rocznica początku obrad w Piotrkowie Sejmu Walnego, gdzie przyjechał król z Radą Królewską, nazywaną pierwszy raz Senat, oczywiście nawiązując do rzymskiego Senatu, później opisał to Wawrzyniec Goślicki, Optimo Senatore, prawda? I spotkali się z przedstawicielami ziemi. Ziemię widzą sprawy mikroekonomiczne i mikropolitycznie. Senat i król widzą sprawy makroekonomicznie i makropolitycznie. Dzisiaj mówi się geopolitycznie, drodzy Państwo. I spotyka się makro z mikro, tak? I debatujemy, żeby nie byli pokrzywdzeni ci na dole, ale żeby nie stracić z lotu ptaka interesu całego państwa, tak? Bo inni są zorganizowani potężnie, tak? My żyjemy wokół, tak jak to mówi Jan Gustaw Grudniewski, wobec potęg militarnych. Trzeba znaleźć sposób, modus vivendi. I Jan Gustaw Grudniewski swojej doktrynie wojennej Grudniewskiego znalazł ten modus vivendi. On się w skrócie sprowadza do budowy gminnej samoobrony obywatelskiej, co byśmy powiedzieli tak szybko, partyzantki ex ante, czyli partyzantki budowane już na wypadek wojny, tak? Że wejdziesz do nas, ale już nie wyjdziesz, tak? I to jest ta formuła. Krótko mówiąc, my też napominamy rządzących, ale wskazujemy kierunek wyjścia z kryzysu, a szczególnie Polakom wskazujemy, bo trudno, żeby ci rządzący nagle się zreflektowali, ale widzą poważnie zbudowane struktury państwa, a nie anarchizację państwa, tak? Jakieś watachy, drodzy państwa. To mi wygląda na Jakobinów czy żyrondystów, tak? Na kościuszkowców generalnie. Bardzo niebezpieczny ruch.
Drodzy Państwo, chcą działać ludzie, niech się zapisują do drużyn strzeleckich Jana Gustawa Grudniewskiego, jest tam generałem. Proszę bardzo, to już musi być szyk, no byśmy powiedzieli wojskowy, dyscyplina i tak dalej, i tak dalej, tak? To, co zrobił Dowbor-Muśnicki, tak? Mówi się powstanie wielkopolskie. Drodzy Państwo, to nie było żadne powstanie wielkopolskie. To była wojna polsko-niemiecka. Ale woli się to ubrać w jakieś powstanie, bo na początku rzeczywiście było tu żywioł, ale szybko rozesłał tych ludzi do domu, tych młodych ludzi, bo by poginęli. Wezwał rezerwistów, zrobił 100-tysięczną armię i wygrał, tak? To była wojna polsko-niemiecka. Mówią, powstanie wielkopolskie udane. Jakie powstanie? To lipa kompletna. To była wojna. Dowbor-Muśnicki, który miał białą armię, tam Bobrujsk i tak dalej, prawda? Na Pomorze kto szedł? Jakieś powstanie było kaszubskie? Nie no, szedł Józef Haller z armią błękitną, która tu przejechała, co prawda pociągiem, no bo wstrzymano tą właśnie poprzez tę nazwijmy to, ten rozejm w Kampienie 11 listopada 18 roku, wstrzymano atak, 14 miał nastąpić i pociągami przyjechała armia, osobne uzbrojenie i poszedł, tak? I wywalczył Pomorze, tak? Haller. Drodzy Państwo, więc metoda, sposób, a nie jakieś hasełka, tak? I defetyzm. Drodzy Państwo, w wojsku zasianie takiego defetyzmu, jak ta czwórka czy piątka zrobiła, no to są odpowiednie kary, tak? Bo to jest nawoływanie do poddania się, do kapitulacji i tak dalej, i tak dalej. Bardzo niebezpieczny ród defetystów ze Szlachtowiczem na czele i tak dalej, drodzy Państwo. To jest bardzo niebezpieczny ruch. Jeszcze sponsorujecie to tam, te całe, czy w realu, prawda? To nie jest w realu. To jest po prostu totalny odlot, tak? To są ludzie zupełnie odklejeni, byśmy powiedzieli, od rzeczywistości, a szczególnie od rzeczywistości, no byśmy powiedzieli, od koncepcji mądrego, roztropnego państwa, tak? Od tej rzeczywistości budowania mądrego, roztropnego państwa, mądrej monarchii. Nie wierzymy w to, że Zapałowscy, Kulińscy et consortes nie znają generała Grudniewskiego. Pan generał Grudniewski chce to sprawdzić i wysłać im te materiały. Proszę bardzo, drodzy Państwo, ale my już dzisiaj mówimy, że ci ludzie udają, że nie wiedzą, że jest królestwo, że udają, że nie wiedzą, że jest król polski elekt, udają i anarchizują, tak? To nie sztuka krytykować dzisiaj PiS, nie sztuka krytykować rządzących, tylko sztuka zaproponować coś bardzo konstruktywnego, konstruktywnego, czyli lepszego. Łatwo jest niszczyć, anarchizować. I oprócz defetystów dodajemy im jeszcze przymiotnik anarchiści, drodzy Państwo. Zresztą Korwin-Mikke to też libertarianin, czyli anarchista. Czyli bardzo szybko oni się skumają i będzie ta konfederacja, którą my nazywamy Rokosz antykrólewski, no oni się połączą, drodzy Państwo, i wy w naiwności będziecie na nich głosować, no bo głosili złą nowinę, czyli wiedzą, co jest złego, drodzy Państwo. To nie sztuka głosić po szatańsku złą nowinę, sztuka głosić dobrą nowinę i sztuka wiedzieć, co trzeba zrobić. Dlatego my stworzyliśmy fundację z żoną QUOMODO, Fundację imienia Króla Stanisława Leszczyńskiego, bo on też wiedział, co robić. Głos wolny, wolność ubezpieczający. Jak postępować, co zrobić w takiej sytuacji trudnej. QUOMODO. Oni mówią, co jest, a my mówimy, a jak ma być, tak? I tą drogę z punktu A do punktu B pokażcie. Pokażcie idealne państwo, jak pokonać tą drogę z tego punktu złego I jak tą stajnię Augiasza wyczyścić, tak? I tego nie pokazują. Ich występy kończą się na defetyzmie, drodzy Państwo. I przestrzegamy przed defetystami. Nie chodźcie, bo popadniecie w depresję wręcz. I po telefonach poznaliśmy, że to fatalnie oddziaływuje na Polaków. Naszym zadaniem, zresztą nasz ojciec, mój ojciec często Stanisław Maria Leszczyński często mówił sursum corda, tak? Zawsze mówił sursum corda, my też wam mówimy, często piszemy. W górę serca. Budujmy, drodzy Państwo, przyszłość pozytywnie, tak? Myślmy pozytywnie i nie traćmy nigdy nadziei w obliczu wroga. Nigdy, drodzy Państwo, bo tracimy wtedy jestestwo, chrześcijaństwo, drodzy Państwo. Wiara, nadzieja, miłość. To są nasze cechy. Niech defetyści i inni anarchiści nas nie próbują zbić z pantałyku. Drodzy Państwo, na tym kończymy. Laudetur Jezus Chrystus Rex. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica. Z Bogiem.